Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika i witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Tym razem musimy wybrać kategorię, tak właśnie o to chodziło. Superbohaterowie, kreskówki, gry wideo, kreskówki. Błagam, niech będą kreskówki, nie, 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 nie gry wideo, błagam kreskówki, błagam kreskówki, kreskówki. Ja nie dam rady w gry wideo. Ja nie dam rady w gry wideo, o nie. Co to za postać? Mario! Wow, pierwsza runda, dałam radę. <laughs> Wow. Ban, ban, cześć. Taką głowę masz nie banbanowaną, ale okej. Już? Nie rozumiem ruskiego. Ale dobra, nie ruskiego, rosyjskiego. Ruski jest na Rusi, a nie w Rosji. Jest! Prawidłowa odpowiedź! Dobra, dobra, ja prawidłową odpowiedź. Lecimy dalej. No, otwórzcie nam. Halo? Halo? Halo, dziękuję. Strona z najmniejszą liczbą graczy na żywo. Wybierz stronę. Aha. Aha. Dobra, <laughs> strzelam, że tutaj. Strzelam, że tutaj. No dobra, ale musicie stamtąd spaść, wiecie? Baran, Alpi baran, alpejski baran. Który jest prawidłowy? Który jest prawidłowy? O, dobra. Dobra, nie umarnęliśmy. Jaki polski język, piękny język. Słuchajcie, czy jak ja umrę, to jakby wrócę do początku? Ile czasu zajęło Markusowi Perssonowi stworzenie pierwszej wersji Minecrafta? Skąd ja mam wiedzieć? Strzelam, że tydzień, bo to jest takie podchwytliwe pytanie. Czy podchwytliwe masz albo tydzień, albo rok. No to strzelam, że tydzień. Tydzień! <laughs> No dobra. Nie, nie zabij mnie, nie, nie zabij mnie. Jest! Jako jedyna przeszłam? No nie, co to za frajda? No nie, no co to za frajda? A tam jest jakiś clown. No nie, jestem sama! A strzelałam totalnie. Haha, widzicie? W którym roku wydano PlayStation 3? PlayStation 3. Strzelam, że w 2006. Bo jakby dwójka była chyba w 2000. Więc nie wiem. O! <laughs> Dobra, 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 lecimy, lecimy z tym koksem, lecimy z tym koksem. <gasps> Więc zaszedłeś tak daleko, teraz czas na coś fajnego. O Boże. O Boże, piła? W którym kraju zostało założone Nintendo? No Japonia, no ludzie, czy ja przejdę w ogóle dzisiaj na lewą stronę? Chyba nie. Chyba nie. Dawaj, prawidłową odpowiedź. No i lecę sama. Dawaj, dawaj Sonika, dawaj do końca, dawaj do końca. Gry wideo, jesteś w to najlepszy. <laughs> Gorący ziemniak, nie trzymaj bomby. Co? Dobra, strzelam, że teraz będzie lewa. Po prostu, strzelam, że będzie lewa. A! Dobra, to tutaj. <laughs> Aha, czyli nic nam się nie stało. Jaka jest najlepiej sprzedająca się gra Xbox?
Nie, nie wiem! Nie wiem! No nie, co to jest Fable? No widzicie, o nie. O nie, bomby. O nie, bomby. Ale za szybko było, nie dałam rady. Nie dałam, ojej. Mhm. Perukę mi porwało. Kontynuuj. Scorpio. Scorpio. Google A. King Ba. Bilo. Runda za jeden. Dobra, ciekawostki, marki, zwierzęta. Ja chcę zwierzęta! Ja chcę zwierzęta! Oczywiście, że chłopaki będą na marki. No kurde, na ciekawostki nikt. Dawajcie zwierzęta, proszę. Jakie mogą być pytania o zwierzątka? Zwierzęta! Zwierzęta! I co będzie? Walka na miecze, o nie. O nie. O nie, walka na miecze! Walka na miecze! Na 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 na. Czemu tam? Czemu tu wszyscy są? Waj! Waj! O nie! O nie! Nie bijcie mnie! Nie bijcie mnie! Już? Skończyło się? Prawidłowa odpowiedź. Aż czemu ta była prawidłowa? Z jakiej racji? Bon, bon. Bon, bon. Jaka jest najpopularniejsza odpowiedź na do zobaczenia aligatorze? Chyba to? Chyba to? Jakby ja to słyszę w głowie po angielsku, ale kurde, mogłam tą grę zmienić na język angielski, nie? W ogóle nie wiem, czemu ja cały czas na polskim gram. I co, prawidłowa? Prawidłowa! No jak aligator, no to krokodyl, nie gdzie, niedźwiedź polarny. <laughs> Ha, to... O, czy oni się... Jak oni ćwierkają, smażą się. Jaki boczek. Boczek. W jakim kierunku wschodzi słońce? Co? No wschód? W jakim kierunku wschodzi słońce? No chyba wschodnim? <laughs> Co? <laughs> Czekajcie, to jest skomplikowane. Jeżeli coś, to następną rundę biorę po angielsku, nie? O, dobra. <laughs> Już mówię, co jakieś głupie pytania, jak oni to przetłumaczyli. Światosliwa. Ile dni w roku? No pff, jak ktoś weźmie 420, ten nie jest pewien, niezdecydowany. Światosliwa nie jest zdecydowany i czeka, no, ile ty masz lat? Jakby w pierwszej klasie podstawówki tego nie uczą, ile dni ma rok? Nie? Ty masz creepy maskę, ja nie mogę. 584,4. <laughs> Dobra, jestem z samymi chłopakami, z Messim. <gasps> On jest przerażający. Teraz czas na coś fajnego. No dawaj. Hokej na lodzie. Czy to jest fajne? No nie wiem. O Jezu! A, ślizgam się! No bo to jest lód, to jest hokej na lodzie, więc się ślizgam, nie? Czy można we mnie przywalić kijem do hokeja i mnie zabić?
Czyli tu nie ma chyba nic, jakby? O co chodzi? Aha. <laughs> Nic się nie zadziało, no dobra, spoko. Spoko, jest. O Jezu, jak się ślizgam. O Jezu. Jestem sama z chłopakami, czemu? Podłoga to lawa, wspinaj się na coś. A dacie nam coś do wspięcia się? Dobra. A! Tak, jak już chodzi o coś ze wskakiwaniem, to na pewno to nie jest dobre dla mnie. Dzień dobry, sklep. Ożyw. Nie, dziękuję. Czym ty jesteś? L state T by, by, by. Czy ty masz węża na tym? Czy ty masz boę na szyi? Idziemy zobaczyć, gdzie oni są i co mają. Tam już są? Ja nie mogę. Ja nie... Aha, bo to jest hokej. Tutaj? Co jest co twardą substancją w naszym... W naszym czym? Nie wiem, nie mam pojęcia. Uuu, kolory. Kolor pojawi się na tym monitorze. Znajdź go i stań na nim. Ale fajnie! Ale fajnie. Ja też bym chciała, lubię pick a color. Nie pick a color. Block. Color block. Naprawdę niebieski. Os. Aha, nie os. Chyba 0 sekund. <laughs> Kontynuuj! Mało jest tych rund. Sandra, skup się. Skup się, bo mało jest tych rund. Ma rund? Nie no, chyba rund. Tych pokoi jest mało. Skup się. Tam była Ola! Tam była Ola. Przestrzeń, sport, architektura. Dobra, architektura. Przestrzeń, czyli co? Pewnie będzie kosmos, tak? Co to za budynek? Ale będzie przypał. Ale będzie przypał. To jest chyba Koloseum. <laughs> Nie wiem! Mówicie, że Panteon. <laughs> Nie wiem. Ej, jaki wstyd. Ej, jaki wstyd. Wiecie co? Ja nie chcę tutaj się tłumaczyć, nie? Ale wiecie, jak człowiek ogląda jakieś dokumenty albo czyta w książce czy coś, to przychodzi łatwo. A jak tutaj jest takie, o Boże! O Boże, 3 sekundy, aż odpowiedź! Co to jest? I człowiek się stresuje i nie wie, co to. Statua Wolności. To na pewno nie jest Olympic Dodge Statue. Na, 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 na. Znowu jestem sama z chłopakami. A ty znowu jesteś? Skorpionek? A ty grasz w ogóle czy nie? Czy ty szybko umierasz? Z tym szalikiem. Aha, to jest plecak, ja się przestraszyłam, ojeny. Czemu jestem taka panikara? Czemu jestem taka panikara? No? Otwórzcie nam drzwi!
Dziękuję. W którym mieście znajduje się słynna krzywa wieża? Pisa. Pizza! Pizza! Ja lubię pizza. Nie no, jak mam wybrać pizzę kebaba, to wybiorę pizzę, ale ogólnie nie lubię fast foodów. Ja wolę sushi albo makaron. Och, kocham, kocham, kocham. Ten już przygotowany. Woroszilow! Czy to są same ruski? Czy to są same ruski? Ten się chyba zablokował. No dawaj, dojdziemy tym razem do końca. Gdzie znajduje się Empire State Building? Nowy Jork! Nowy Jork! Ktoś miał taką piosenkę o Nowym Jorku. O Jezu, nie pamiętam teraz. Nie pamiętam teraz. Widzicie? Znam tą piosenkę bardzo dobrze. Znam jej tekst na pamięć, ale nie będę tutaj wam wokalu zapowiadała, bo umrzecie. A nie chcę, żebyście musieli nosić jakieś te aparaty słuchowe do końca życia przeze mnie. Wow! What is... Aha. Jezu, ta maska jest straszna. Czy Roblox to jest cały czas gra dla dzieci? Strona z największą liczbą graczy na żywo. Chodźcie tu. No chodźcie tu. Skorpionek. Skorpionek. 75 osób na czacie. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Aha, czyli to po prostu tak działa, że ta strona wygrywa, na której jest najwięcej ludzi? Po prostu? No to to łatwo było jakby... Uuu, co to za budynek? To na pewno Koloseum jest. To jest na pewno Koloseum. Czym ty jesteś? Znaczy czym? Czemu tu... Tu nie ma żadnych ludzi piszących po polsku ani po angielsku? Nie ma? Ban, ban, dawaj, dajemy razem, dajemy razem. What is this? Wieża Eiffela. Wieża Eiffela. Wieża piekieł. Wieża piekieł to coś dla mnie. Wieża piekieł. No w sumie to jest trochę wieża piekieł. Jak miałam chyba 8 lat, to byłam w Paryżu i pojechałam z rodzicami na górę wieży Eiffla. Strona z najmniejszą liczbą graczy. Dobra? No ej! No Aha. No to fajnie. No to fajnie. Super, gratulacje. Dziękuję. Do widzenia. Zagramy jeszcze jedną rundkę. Skorpion dobry jest. Skorpion jest dobry. Czemu to jest tyle checkpointów, jakby nie rozumiem. Demon, skorpion. Ja nie mogę. Ile tych demionów. Demionów i skorpionów. Czekaj, gdzie jest przód? Tutaj. Nie rozumiem! Historia, przestrzeń, zwierzęta. Zwierzęta! Zwierzęta, jaka historia? Boże, ja byłam na humanie w liceum, nie, ale to tylko ze względu na języki. A historia, o Boże, nie. Jakie jest najszybsze zwierzę wodne? Rozdymka, żaglówka. Żaglówka? Biorę żaglówkę i zmieniam sobie język.
Dobra. Nie wiem, czy to mi coś pomoże, bo i tak nie wiem, co to jest sailfish. Ale okej. Ale z tym raczej szybka nie jest. Ciekawe, czy w ogóle ogarnę nazwy zwierząt po angielsku. Okej, znaczy, <laughs> jak to zabrzmiało? Wiem, jakaś żyrafa po angielsku, jak będzie jakiś właśnie sailfish, ice hockey, pick a side. Dobra, tutaj pick a side, pick a side. Czemu oni, jakby, jaki jest zamysł w tym, że oni wszyscy się na środku ustawiają? <gasps> Wow! Wow, Jezu, nie mogę się poruszyć. O Jezu, gdzie są moje łyżwy? Gdzie są moje łyżwy? O Boże, drużyna czerwonych przeciwko drużynie niebieskich. Dwie osoby w drużynie niebieskich. Tylko dwie osoby. No dobra, otwórzcie! Bo oni tutaj się biją. To jest zawzięta walka o krążek hokejowy. Czy oni naprawdę mają coś zrobić? <laughs> A ja tutaj chodzę, piruety, <laughs> dobra. Wy sobie walczcie. Wy sobie walczcie o swój ten... Ej, no nas jest więcej, nie? Nas jest więcej, ludzie! Nas jest więcej, niebieskich jest tylko dwóch, ogarnijcie się. Nie macie strzelić do swojej bramki, tylko do niebieskiej. Jezus Maria, ja nie mogę. Jesteśmy dopiero na drugim stage'u? Czy to jest, że znaczy, że jest drugi stage? No dobra. <gasps> I tyle było po rundzie ze zwierzętami. Ja bym bardzo chciała rundę ze zwierzętami. Ja lubię zwierzęta. Ja lubię zwierzęta. Idziemy zobaczyć, gdzie oni tam dalej są. Ja nie potrafię tego przeczytać, okej. Wy tu jesteście? Nie. Tutaj? Tu. What mammal lives the longest? No... Bowhead coś tam. Ej, w sumie... Przecież żółw to nie jest ssak, co wy? Co wy? What animal is known for its black and white stripes? No, zebra chyba. Pff, tak mi się wydaje, że zebra ma białe, czarne pasy, ale no nie mogę nie być pewna. W sumie zebra to też jest w sumie koń, nie? Dobra, poradzili sobie ziomy. Poradzili sobie ziomy. Nie rozumiem was, nie piszcie na czacie. Dobra, idziemy dalej. Jakie jest pytanie? <gasps> Mają grę zabawę. Okej, tylko dwóch zostało. No to gratulacje. Gratulacje. Colors. A color will show up on... Aha, dobra, no znowu mam tą fajną gierkę, no. Jeden! Też bym chciała sobie poskakać po kolorowych blokach. To był biały? A no tak. 0 sekund, albo kraina os. Ej, co się stało? Aha, dobra, myślałam, że coś we mnie strzeliło. What animal is this? To jest na pewno goryl. Nie, no źle, chłopaki. Chłopaki, to jest goryl. Ojeny. No i widzicie, nie udało wam się. Pff, ja nie mogę.
Pierwsze zwierzę w przestrzeni kosmicznej, no raczej pies. Znaczy nie sądzę, że kota by wysłali. Chociaż w sumie psa wysłali, to czemu nie kota? Takie dziwne to trochę. No, który wygra? Ej, no zostawiam dwa stage. Który bird, który ptak nie potrafi latać? No ale jest symbolem Nowej Zelandii, no kiwi. Iwi, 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 kiwi, kiwi, kiwi. I wiecie, jak ja nazywam psa Krystiana i Oli? Iwi, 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 kiwi, kiwi, kiwi. Continue. Wow! Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, to ich pies ma na imię Eevee, nie? Pokémon Eevee! Eevee, kiwi, kiwi. Shop. Dobra. Dajemy ostatnią. No nie, cartoons, country flag, o Boże. O Boże, dobra, ja chcę kartony. <laughs> Kartony chcę. Mogłabym mieć flagi eventually. Ale superheroes na pewno nie. O Boże. Pewnie Bluey, bo jest niebieski. Raczej nie sądzę, że to jest Rex. Raczej bym go nie nazwała Rexem. Jeżeli przegra na pierwszej rundzie, to się załamie, nie? W ogóle nie wiem, co to jest za karton. Ja myślałam, że to będą, wiecie, atomówki, Dexter. Co to jest? Chyba że to są te nowoczesne kartony dla dzieci. Znaczy, no wiadomo, kartony dla dzieci. A ja nie oglądam teraz. Ja jestem lata 90., początek 00 Cartoon Network, a nie. What is this? Bugs! Chronic Bugs! Daffy Duck. No na pewno to jest kaczka. Bardzo podobne ma stopy do kaczki. Bardzo, bardzo podobne. Cześć, Blondie. Jaka ty jesteś słodka. Trochę z solarium przesadziłaś, ale słodka jesteś. Ładna. Już jest tyle osób na czacie, ja nie mogę, znaczy osób. Po co oni tyle piszą na tym czacie? Jakby, co im to daje? Znaczy, może jakbym rozumiała rosyjski, to bym wiedziała. O jeny nie. O jeny nie. Nie lubię tego. I skąd mam wiedzieć niby... Skąd mam niby wiedzieć, na które mam się wspinać? A! Dobra, nie rusz się tylko. Tylko się nie rusz teraz. Nie rusz się teraz. Nie spychaj mnie, no normalny jesteś, czy ja cię spycham? Dobra. Czy już? Już. Ale czy możemy jeszcze umrzeć? Chyba nie. Chyba nie. A czemu tu jest wrong? Chyba że musi być po prostu któraś strona wrong. Milka! To jest moja koleżanka nowa. Fineasz, Fineasz, Fineasz. Jeżeli jesteście poniżej 10 roku życia, to możecie nie wiedzieć chyba. Fineasza i Ferba. Chociaż nie wiem, ja nie wiem teraz to jest telewizja, w ogóle telewizji nie oglądam. Ja telewizję odpalam tylko dla Netflixa, HBO Max i czego? I Disneya. Tak to nie oglądam. Ja nawet kablówki nie mam, o czym ja mówię w ogóle. Ja nie mam kablówki, nie potrzebuję kablówki. Otwórzcie, strasznie długo otwieram te drzwi, strasznie długo, o nie. O Boże, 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 Bożenko, o Boże, Boże, Bożenko. O, nie podoba mi się. Dobra, gdzie jest najmniej graczy? Wygrywa.
O nie. O nie. O nie. Dobra, tu jest chyba mniej. Tu jest mniej? Tu są czterech? Tam jest pięciu. Dobra. O Jezu. Milka! Chodź tutaj, Milka. Chodź tutaj, Milka. Ej, ale a ty co się z tą stało? Change your size. Ja bym chciała być malutka chyba? O, jaka ja jestem malutka, jaka jestem malutka, jaka jestem malutka, jaka jestem słodka. Czemu wrong? Czemu wrong? Ja taka zostanę przez całą grę? March, Maggie. Maggie! No to jest Maggie! To jest Maggie. To jest March? To nie jest March. March to jest matka chyba. No mówiłam! Nie dali mi przeskoczyć. O nie. No i umarłam. Ani razu nie doszłam do końca. Aha, to było niezłe. Słuchajcie, kochani, link do gry zostawiam wam jak zawsze w opisie. Zostawiajcie swoje subskrypcje, łapeczki w górę, komentarze. I ja mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. To pa pa!